Że drużyna już zapomni o Lechu. To już historia. Dobrze wykonana robota, owszem. Ale no chciałbym jakiś mecz zacząć na Łazienkowskiej, wygrywając go, a nie odrabiając straty, bo to jednak no trochę nerwowe jest. Wiem, że wtedy jest dużo więcej emocji, ale przydałby się jakiś mecz bardziej spokojny. Widzew nie jest już, tak się wydaje, tak mocny jak na samym początku, gdzie wygrywał i był na pewno niespodzianką ligi. No ale Legia Widzew, Widzew Legia to zawsze były mecze z dodatkiem takiej pikanterii, bo różne rzeczy się działy w tych spotkaniach. Także na pewno też prestiżowe spotkanie i my, tak jak pan powiedział, jesteśmy faworytem, chcemy ten mecz wygrać, a ja bym sobie życzył, aby był spokojniejszy niż te ostatnie u siebie, bo przecież praktycznie poza koroną w każdym meczu przegrywaliśmy.
Dzień dobry, Kubiak Bartek, Warszawa Sport.pl. Trenerze, to może zapytam tak, stan zdrowia. Jak wygląda sytuacja z Ivicą Vrdoljakiem? Czy już coś wiadomo, czy zagra jutro z Widzewem, czy w ogóle zobaczymy Chorwata do końca rundy?
Nie wiem, czy go zobaczymy do końca rundy, ale jutro raczej nie zagra.
Czy to jest odnowienie urazu, tak? Rozumiem, że to po meczu z Jagiellonią.
No to jest ten sam uraz, co miał z Achillesem i trochę go kosztuje, aby go wyleczyć do końca. Odczuwa cały czas tam ból.
Panie trenerze, zagląda pan na treningi młodej ekstraklasy, bo coraz głośniej się mówi o kolejnych zawodnikach, którzy mogą opuścić Legię. Pewnie będzie łatwiej kogoś ściągnąć z tej młodej drużyny.
Nie zaglądam, bo trenują obok, to i tak widzę, co robią, ale ja uważam, że na dzień dzisiejszy mamy w pierwszym zespole naprawdę dużo młodych chłopaków. I to nie jest tak, że bierze się obojętnie kogoś, już pasuje, już gra i to wszystko wymaga jakiegoś cyklu, jakiegoś spokojnego wprowadzenia jednego czy drugiego zawodnika, a przede wszystkim na początku obserwacji.
No nie zawsze tak będzie po prostu, że ten czy ten od razu będzie grał. My mamy w drużynie Kopczyńskiego, który też czeka na swoją szansę. Pokazał się raz w Pucharze Polski, nawet strzelił bramkę z Okocimskim i też chciałby na pewno więcej pograć, także no mamy tych chłopaków troszeczkę młodych, którzy chcieliby więcej grać. To, że inni mogliby być z nami, mogliby być, to nie chodzi o to, żeby byli, chodzi o to, żeby coś wnieśli do drużyny. A teraz w końcówce sezonu na razie nie zaprzątam sobie tym głowy. Był taki moment, kiedy trzeba było zwrócić dużą uwagę na to. Tak żeśmy postąpili. Myślę tutaj o okresie przygotowawczym letnim, gdzie zabraliśmy do Austrii na zgrupowanie wielu piłkarzy młodych. Nie wszyscy z nami zostali, ale była okazja przyglądnąć się im. Zobaczymy, jak postąpimy w okresie zimowym.
Pana zdaniem ta drużyna Widzewa z początkowych kolejek, co było ich siłą? Gdzie ta drużyna zniknęła?
No to trudno tak powiedzieć z boku. Nieraz jest tak, że trener chce przygotować drużynę, żeby była silna, żeby była mocna na samym początku rundy, bo to różnie wygląda makrocykl każdej drużyny i jest w piłce coś takiego, że teoretycznie chce się dążyć do praktyki, ale teoretycznie ten najwyższy szczyt formy powinien przyjść w takim czy w innym miesiącu. Nie zawsze się to udaje, ale często jest tak i wielu trenerów wie, że w pierwszej rundzie jest łatwiej o punkty, bo generalnie jest łatwiej w pierwszej rundzie o punkty, w drugiej rundzie już wszyscy wiedzą, że coraz mniej spotkań jest do rozegrania i każdy miał przed sezonem jakiś cel wyznaczony i te spotkania robią się o wiele, wiele trudniejsze. Być może Widzew był bardzo mocny na samym początku i stąd też potrafił zdobyć tyle punktów. Z drugiej strony, no wiadomo, jeśli ktoś jest mocny, to każdy następny przeciwnik, z którym gra, no z większym respektem podchodzi do danego zespołu, bo wie, że są w formie, że są pod względem moralnym bardzo dobrze nastawieni i to już komplikuje rzeczy. To jest podobnie czasami jak z jakimś zawodnikiem, który przychodzi pierwszy sezon, nikt go nie zna i łatwo mu się pokazać, a w następnym sezonie już wszyscy wiedzą, na co go stać i dany zawodnik, który go kryje, robi to zupełnie, zupełnie inaczej niż pierwszym razem, kiedy się z nim spotka.
Grzegorz Nowaczyk, Radio Campus. Panie trenerze, przed Widzewem największy problem z defensywą, czy z racji na to, że jest mało zawodników, to tam już wszystko jasne?
Nie no, tam proszę pana nic się wielkiego nie zmienia, jeśli nie ma kontuzji, to za dużo zmian przecież tam nie ma. Dixon Choto zaczął niedawno z nami trenować, a pozostali zawodnicy to ci, którzy byli. Teraz jest kwestią tego, czy ja zdecyduję się na to, żeby wystawić tą samą linię defensywną, czy ten sam skład, czy gdzieś jakieś ogniwo zmienię w tym składzie, ale to się zdarzało często. Nie jesteśmy, czy nie jestem trenerem, który nigdy nie robi zmian po zwycięskim meczu, bo często tak się mówi, że nie zmienia się zwycięskiego składu. W naszym przypadku wiele razy wygraliśmy i ten skład był zmieniony, także w linii obronnej nie ma Dixona, tak to pozostali zawodnicy są do dyspozycji.
Panie trenerze, wytrzymaliście psychicznie w Poznaniu. Wygrałby Lech, wyprzedził was w tabeli. To jest największy plus tego meczu? Może jakiś jeszcze w szatni więcej entuzjazmu? Piłkarze sobie zrozumieli, że tak, rzeczywiście jesteśmy tak mocni, ta Jaga to była tylko wpadka.
Ja tutaj wspominałem chyba przed meczem Jagiellonią, że ja uważałem, że mecz z Jagiellonią to jest najtrudniejsze spotkanie w tej rundzie, jakie nas czeka, i już po fakcie mogę powiedzieć, że się wcale nie myliłem, ale miałem ku temu powody. Natomiast Lech na pewno wielki szacunek za to, że innym stylem, ale zdobywa bardzo dużo punktów i przed rywalizacją z nimi mieliśmy tylko punkt przewagi. Natomiast wiedziałem, że Lech nie gra jakiejś tam nie wiadomo jakiej piłki, że trzeba się bardzo obawiać. Wiedząc o tym, że jest w drużynie kilku młodych zawodników, mogło się tak zdarzyć, że nie wytrzymaliby tego obciążenia psychicznego, jakim jest ta atmosfera i na stadionie, bo nieczęsto, wręcz pierwszy raz na pewno spotkali się z taką sytuacją. Całe szczęście, że tak się nie stało i my zagraliśmy, że tak powiem, na miarę naszych możliwości i to po prostu wystarczyło na zespół Lecha.
Grzegorz Kalinowski, M-Sport. Co by pan zrobił, jakby Lech zagrał inny wariant? To znaczy, tak jak wiosną. Oni tracą, ale grają z kontry. Czekają na was.
Grzesiu, ja też już słyszałem takie: ojej, gdybyście wygrali z Jagiellonią, to już byście mieli tyle punktów przewagi. No nie możemy teraz gdybać, bo rzeczywiście mecz mógł być zupełnie inny, gdyby Ślusarski wykorzystał swoje sytuacje. Te sytuacje znowu nie były takie blisko bramki, ale to trudne piłki były do strzelenia, bo wchodzi na pełnym biegu piłka mocno, mocno wrzucona, nie jest ją łatwo strzelić. Ja wyobrażam sobie, że gralibyśmy podobnie, gdyby był remis, to znaczy nie ułatwiając zadania Lechowi i grając wysoko, żeby oni na własnym boisku grali z kontrataku. No nie, tego już obawialiśmy się w meczu z Jagiellonią u siebie grając, bo wiedzieliśmy, że to my musimy atakować, że to my będziemy grali większą ilością zawodników na połowie przeciwnika przeciwko Jagiellonii, która gra znakomicie z kontrataku. Wiedziałem również w tym spotkaniu, że jeśli stracimy bramkę, to będzie dużo, dużo trudniej odrobić straty niż w innych spotkaniach, jak z Piastem, z Podbeskidziem czy z Wisłą Kraków. Chociaż mogliśmy to zrobić, bo ja naprawdę na ławce czułem, czy odczuwałem takie wrażenie, że kwestią czasu jest, że my jednak strzelimy bramkę na 2-1, no ale niestety jeśli podarowaliśmy im drugą bramkę, no to później mogliśmy spokojnie ten mecz zremisować, ale też się nie udało, bo nie zawsze ta skuteczność dopisuje i żeśmy go przegrali. I na Lechu na pewno byśmy się tak mocno nie odkryli, bo też byśmy się obawiali tych kontrataków. Ale gdybyśmy przegrali, no musielibyśmy to zrobić po prostu i wtedy byśmy zobaczyli, jak z tym atakiem pozycyjnym radzimy sobie na terenie no trudnym i wtedy byśmy wiedzieli, no ale dzisiaj to jest trudno, trudno, no naprawdę trudno przewidzieć, no.
To jeszcze o tej Jagiellonii się zapytam. Faktycznie Frankowski krzyknął moja? I wszyscy kucnęli?
Nie, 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 chyba nie, bo ja takie komentarze to bym słyszał od zawodników, nikt nic nie mówił, raczej nie, to było po prostu duże nieporozumienie i to kilku zawodników przy tej akcji.
Jan Chałucki, Polskie Radio. Panie trenerze, przed meczem z Jagiellonią powiedział pan, że to najtrudniejszy mecz rundy. I Legia przegrała. Przed meczem z Lechem, mimo kłopotów kadrowych, powiedział pan, że Lech nie gra Bóg wie jakiej piłki i pański zespół wygrał 3-1, więc gdzie w tej skali trudności umieści pan Widzew?
Ja mówiłem niejednokrotnie, że uważam, że poziom czy różnice w naszej lidze naprawdę są bardzo, bardzo małe. Wystarczy, że nie będziemy mieli swojego dnia i możemy przegrać z Widzewem.
Bo te różnice naprawdę nie są tak duże, ale my jesteśmy, no mamy dużo większy potencjał niż Widzew. Ja przed meczem mogę się obawiać jednej rzeczy. Nas samych. Ja w przerwie meczu z Lechem Poznań mówiłem zawodnikom, że jeśli chodzi o drugą połowę, to to, że Lech ruszy na nas, że będzie starał się szukać tej bramki, pierwszej bramki strzelonej, czy ona będzie honorowa, czy da im szansę na to, żeby myśleli o tym, że mogą odrobić straty, to przede wszystkim mówiłem, że od nas zależy i my jesteśmy największym wrogiem sami dla siebie, jeśli uwierzymy, że ten mecz już jest wygrany. Na ten temat przede wszystkim uczulałem zawodników, żebyśmy dobrze weszli w drugą połowę spotkania. Jeśli chodzi o Widzew, to się obawiam no, czegoś podobnego, żeby zawodnicy nie myśleli, że wygrywamy na Lechu z Widzewem, to tak sobie nie wyjdziemy z autobusu i mecz jest wygrany. No nie, to tu się grubo pomylimy. Tu się grubo pomylimy i w tym przypadku tak samo my jesteśmy największym zagrożeniem dla siebie.
Marcin Siemczyk, Legia.net. Panie trenerze, a na kogo będzie pan, patrząc personalnie, uczulał zawodników w szatni? Kto jest tam najsilniejszą stroną w Widzewie, na kogo trzeba uważać, żeby nie przegrać tego pierwszego meczu od 15 lat z Widzewem u siebie?
Ilu?
15.
12 gdzieś czytałem. 15?
Ja wiem, 15, ale możliwe, zweryfikuję. <laughs>
No, nieważne. Nie no, w ogóle trzeba być skoncentrowanym na każdym zawodniku. Mnie się podoba bardzo gra Marcina Kaczmarka, jest to zawodnik doświadczony, ale no tak, w większości klubów ci starsi zawodnicy doświadczeni, oni jednak mimo wszystko w dalszym ciągu w naszej lidze się wyróżniają. Bendy Falak to też zawodnik, na którego trzeba będzie zwrócić uwagę, ale drużyny się zmieniają i to bardzo dużo wtedy, kiedy grają z Legią Warszawa i często jest to jedno z lepszych spotkań, jakie rozgrywają. Zdarzyło nam się to bardzo dużo, bo wiem, że no, wiele drużyn, wielu zawodników i nie inaczej będzie z Widzewem, przyjeżdżając na Legię, nie mają nic do stracenia. Grają bez żadnej odpowiedzialności, bez żadnego stresu, bo wiedzą, że jeśli przegrają, no to trudno, przecież przegrali z Legią Warszawa, która ograła tą, tamtą drużynę i wtedy zawodnik daje z siebie dużo więcej, gra bardziej na większym spokoju i w większym stopniu sprzedaje swoje umiejętności.
I do tego przede wszystkim musimy się przyzwyczaić. Jeśli do tego się przyzwyczaimy i wydaje mi się, że jesteśmy na dobrej drodze do tego, no to nie będziemy mieli większych problemów. Ale największym mankamentem, jaki mamy, no to jest to wejście w mecz, bo to nie może być przypadek, że tyle razy przegrywamy u siebie i musimy odrabiać straty.
A też jeszcze tylko pytanie o Inakiego Astiza, bo on nie zagrał w tym ostatnim meczu, ale wcześniej można powiedzieć, że kierował tą defensywą. On wraca do składu? Ma pan taki pozytywny ból głowy przed tym spotkaniem?
Następne pytanie, poproszę.
No dobrze, to jest następne pytanie. Powiedziałeś i słusznie, że Legia wyzwala dodatkową energię w innych zespołach, że daje taki luz, że nic nie musimy, możemy sobie tutaj wygrać, przegrać, zremisować. No ale kiedyś było tak, że Legia wzbudzała grozę. Wychodzili na boisko i mieli animuszu na 2-3 minuty, Legia naciskała. No, dawno temu to było, bo prawie 20 lat temu, ale wszyscy po prostu bali się. To było pierwsze uczucie.
Jeszcze daleka droga do tego. <laughs>
No ale co? Kiedyś tak powinno być.
No nie no, do tego na pewno dążymy. Wydaje mi się, że w jakimś stopniu teraz w tym sezonie nas się obawiają, no bo jednak gramy nieźle w piłkę. Wszyscy wiedzą, że strzelamy dużo bramek, stwarzamy dużo sytuacji i to na pewno powoduje to, że ten szacunek i respekt ze strony przeciwnika do nas jest o wiele, wiele większy. Ale to my też daliśmy jakiś bodziec drużynom przeciwnym, że na Legii można strzelać bramki i można wygrywać. Dlatego oni o tym też pamiętają i analizują i patrzą i mówią, no Legia w większości spotkań na własnym boisku traciła bramkę. Mimo to, że odrabiała straty, to jednak tracą bramkę. I na pewno w tym też upatrują swojej szansy. Może nam też się powiedzieć, tak jak Jagiellonii, że Legia nie odrobi strat. Dlatego ja mówię, że chciałbym mieć taki bardziej spokojny mecz, żebyśmy to my wygrywali, <laughs> oczywiście wygrali mecz w konsekwencji tego, żeby to nam pomogło, że to przeciwnik musi zagrać bardziej otwarcie, otworzyć się i my to wykorzystamy, strzelając kolejne bramki, bo wolę odrabiać straty i wygrać mecz, niż prowadzić i nie wygrać, bo to jest oczywiste.
Panie trenerze, patrząc na to, że zawodnicy Widzewa często, szczególnie ci ofensywni, często łapią czerwone kartki, czy będzie tam pan podpowiadał graczom, żeby prowokowali trochę bardziej niż w przeciętnym meczu?
Nie, nie, no to jest jedna, To jest jeden z elementów gry w piłkę. No, często się zdarza tak, że są zawodnicy, o których wiemy, że łatwi są do sprowokowania. To w naszym środowisku piłkarskim to rzeczywiście wiemy, ale nie widzę, no, chociaż czasami się lubi zagotować w Bendifalach, ale z reguły takie sytuacje się dzieją dużo, dużo częściej wtedy, kiedy dany zawodnik ma już żółtą kartkę. To pozwala temu, który gra na niego w danym momencie, na odważniejszą grę, bo wie, że ten, który go kryje, nie może się tak łatwo pomylić, bo już ma żółtą kartkę i on też dużo ostrożniej wchodzi w ciebie niż wtedy, kiedy jej nie ma. Także to często staramy się wykorzystać, ale to nie tylko my, wszyscy.
Proszę bardzo.
Trenerze, tak będę krążył wokół tego Vrdoljaka jeszcze troszeczkę.
Później cię umówię z nim.
Patrząc na jego nieobecność, mając to na uwadze, chciałbym się dowiedzieć, czy według pana to Dominik Furman to już jest chłopak, który zasługuje na pierwszy skład, czy jeszcze nie?
Jeśli mielibyśmy mówić po meczu z Lechem, to na pewno tak, ale ja teraz będę chciał wykorzystać dobrą formę Dominika, tak samo jak zrobiliśmy to z Danielem Łukasikiem. Daniel grał wiele, wiele spotkań bardzo, bardzo dobrze, na wysokim poziomie. Ostatnio miał troszeczkę zniżkę formy, na co ja byłem przygotowany, wręcz spodziewałem się, że będzie to wcześniej. Teraz w takiej dyspozycji jest Dominik i trzeba to też wykorzystać, a tym bardziej, jeśli nie mamy do dyspozycji Ivicy.
Panie trenerze, ja chciałem się jeszcze zapytać, jak pan pracuje właśnie z tymi młodymi zawodnikami, którzy nagle po dwóch, trzech dobrych meczach czytają o sobie w prasie takie wielkie artykuły, jeździ się tam do ich rodzinnych miast, dopytuje się pierwsze kroki, te różne wzruszające historie. Jak pan rozmawia z tymi młodymi ludźmi nadal, żeby im może jedna sprawa nie zaszumiało, jak ich może jakby wykorzystać, to zmotywować bardziej do pracy? Robi pan to, a może pan tego nie robi, bo wierzy pan, że są poukładani, mają wszystko.
Nie, nie, robi się takie rzeczy, tylko tak szczerze mówiąc, oni na pewno wiele, wiele razy słyszeli o tym, że niejednemu zawodnikowi uderzyła sodówka i że pogubił się i miał szansę na zrobienie wielkiej kariery i gdzieś Za bardzo w jakimś momencie uwierzył w to i po prostu nie wykorzystał swoich możliwości. Ja też ich przed tym ostrzegam, ale często są takie sytuacje, gdzie zawodnik zagra dobrze i myśli sobie, że już będę grał, nie? Przecież pamiętacie, że też mnie się dostało, jak Adrian Paluchowski strzelił chyba prawie hat-tricka, nie? Bo to strzelił dwie bramki, trzecią było nie wiadomo, czy to on, czy nie, nie? Na następny mecz nie grał, nie? No to wszyscy mówili, no jak to możliwe, trzy bramki strzela prawie, czy 2,5 i w następnym meczu nie gra. No, młodych zawodników wprowadza się zupełnie inaczej. Jest wiele przykładów, że jedni grają 5 spotkań dobrze, 10 słabiej, później znowu grają lepiej, a inni grają lepiej, schodzą na dół i już nie są w stanie się odbić. To się często zdarza i ważne jest to, żeby ten zawodnik rzeczywiście nie uwierzył za szybko w to, że już jest mocny. A z drugiej strony wydaje mi się, że widzą, że ja jestem w miarę sprawiedliwy. U mnie nie ma, że zawodnik zagrał jeden czy drugi mecz słabiej, nie gra i dostanie szansę za pół roku. Nie, może ją dostać po dwóch, trzech spotkaniach, w większej ilości minut czy w mniejszej ilości, ale nie, Dominik sprawia wrażenie chłopaka rzeczywiście poukładanego i tam wy dziennikarze czasami gdzieś tam wyciągacie jakieś tematy, że drogę zatarasowali, tak, czy coś tam. Nie, nie, z Dominikiem, Dominik jest poukładany i mam nadzieję, że to się sprawdzi, że z nim nie będzie problemów, że w jakimś momencie uwierzy w to, że już będzie wielkim zawodnikiem, a ja tylko mogę powiedzieć, że może takim być. Od niego przede wszystkim zależy, bo każdy trener, co może zrobić dla młodego zawodnika, to dać mu szansę. Od niego zależy, czy ją wykorzysta, czy nie. Często się zdarza tak, że jeden zawodnik potrzebuje kilku spotkań do rozegrania, żeby poradzić sobie, oswoić się z tą atmosferą, jaka panuje na boisku w Ekstraklasie, a inny od pierwszego meczu gra tak, jakby grał w młodej Ekstraklasie. Jedni są mocniejsi psychicznie, drudzy mniej. I często wielu zawodników po prostu nie dochodzi do tego poziomu, bo jednak w piłce liczy się przede wszystkim wynik i z wyniku nas rozliczają. Nie zawsze jest możliwość dania większej ilości szans danemu zawodnikowi kosztem drużyny czy kosztem wyniku. Także nie jest łatwo się dostać na samą górę, ale każdy zawodnik powinien być świadom tego, że jeśli tam jest, to powinien zrobić wszystko, żeby się utrzymać.
Czyli Dominik Furman może zrobić karierę, był taki piłkarz przed laty, mu całkiem nieźle mu szło, jak Jan Urban.
Nie, do tego poziomu nigdy nie dojdzie. <laughs> Nie, żartuję. Żartuję. Inne pozycje, chociaż ja też grałem praktycznie do wyjazdu do Hiszpanii, grałem jako lewy pomocnik, dlatego wiem, co to znaczy bieganie od szesnastki do szesnastki. Później w Hiszpanii mnie z dnia na dzień przekwalifikowali jako napastnik i z perspektywy czasu tak sobie myślę, kto wie, czy ja rzeczywiście nie byłem napastnikiem, a grałem całe życie od trampkarza po reprezentację zawsze na lewej stronie. No ale tak się stało i Dominik przede wszystkim jest produktem tak jakby Akademii Piłkarskiej, dobrze wyszkolony technicznie, z dobrym przeglądem sytuacji, łapiący szybko aspekty taktyczne i przede wszystkim pewny siebie, swoich umiejętności, że wytrzymuje presję. No to jest strasznie dużo atutów, które przemawiają za tym, że on tą karierę zrobi. Ja nie zwariuję. Ale i Raul González też miał 21 lat i grał wtedy, kiedy grała ta Quinta del Buitre, tych pięciu słynnych wychowanków klubu i w jakimś momencie też zwariował. Miał taki szalony rok, gdzie tam Michel Butragueño musieli go troszeczkę naprowadzać z powrotem na dobrą drogę i pomogli mu w tym.
Ostatnie pytanie, proszę bardzo.
Czy pan w tych rozmowach z tymi młodymi piłkarzami wykorzystuje ten swój autorytet?
Która godzina? Piąta?
Właśnie zawodnika, który grał w Hiszpanii, czyli dla wielu piłkarzy zapatrzonych w Real, Barcelonę, wymarzona liga.
Czy ja wykorzystuję?
No właśnie, czy pan mówi, chłopie, ty na razie tam grasz na tych polskich boiskach.
Nie, nie trzeba, nie. Nie, nie trzeba, bo dzisiaj przy tej technologii, jaką mamy, to oni wiedzą, czy ja jestem w domu, czy wyszedłem z domu. <laughs> Także oni wiedzą, gdzie byłem, co zrobiłem, jak grałem i tak dalej. Oprócz tego zawodnik od razu na treningach zobaczy, co trener robi z piłką w jakimś tam momencie, bo przecież nie trenuje z nimi i już mówi, ho, ho, ten dziadzia musiał troszkę grać chyba w piłkę. No.
Czyli się słuchają, no bo jak ten dziadzia potrafi grać w piłkę i jego słowa, no.
Także nie, powiem panu tak, na pewno pomaga to w tym, że mniej mnie kosztowało walki czy przekonania zawodników, czy zdobycia u zawodników takiego autorytetu, nie? Bo ja wyobrażam sobie na przykład Rumak w Lechu, no, musi ten autorytet budować no, dużo trudniej i ciężej niż ja.
No nie na siatkonodze chyba.
No nie wiem, no może gra bardzo dobrze, trudno powiedzieć, ale dużo trudniej. To jest tak samo jak przychodzi do danej drużyny trener, który trenował taką, taką, taką czy inną drużynę, to każdy wie, jakie ma doświadczenie, nie? Od razu, chociażby Beenhakker, jak przychodził do reprezentacji, no to kto z nim tam będzie dyskutował, jak on przychodzi z takim doświadczeniem? On przychodzi jako trener wspólnie z autorytetem. On nie musi walczyć, on już go ma. On już go ma. Inni mają go trochę, resztę muszą udowodnić, pokazać, przekonać. Inni nie mają w ogóle, muszą go budować. Tak jak każdy człowiek pracuje na swoją opinię, swoim zachowaniem. To tak samo jest z autorytetem, ale na pewno pomaga to, że grałem w piłkę.
No dobrze, więc o tym, czy zagra Furman, Astiz, Wawrzyniak i inni, przekonamy się jutro. Mecz z Widzewem 20:45. Do zobaczenia, pięknie dziękujemy.
Dziękuję, do widzenia.
Dzisiejszy trening jest zamknięty, także.